Witajcie z rana. Ja nadal na baterii po pierwszym naładowaniu, gdzie wczoraj jeszcze przed północą, między dwudziestą drugą a północą, dwie godziny go katowałem nad jeziorem, nad jeziorem na tej baterii. Cały czas wskaźnik pokazywał full. Dopiero w domu, jak jeszcze trochę posłuchałem, spadła jedna kreseczka tylko. A słuchaliśmy go nad jeziorem z kumplem cały czas prawie na maksa. Jeszcze pod koniec, znaczy pod koniec, no, od połowy naszego posiedzenia podkręciłem głośność boosterem, żeby jeszcze głośniej to się niosło, bo z drugiej strony jeziora była impreza i chcieliśmy ją zagłuszyć, także efekt był całkiem niezły. Jak tam z drugiej strony jeziora grały jakieś estradówki i było je słychać, no myślę, że do jakichś pięciuset metrów to spokojnie. Tak, to nie odchodząc od tego dalej niż sto metrów, było słychać nawet jeszcze lepiej. Ale jedynie z tym boosterem. O, jak widzicie, po przeniesieniu go do garażu skacze jeszcze między dwoma a trzema kreskami ta bateria. A muszę przyznać, że słucham go całą noc i co ciekawsze, jeszcze naładowałem od niego, dopiero odłączyłem przed wyjściem z domu, yy, telefon L G X-Power dwa, który ma baterię pięć i pół tysiąca miliamperów i połowę baterii się naładowało od niego. Także z tymi pięcioma tysiącami tutaj jest coś nie tak, bo raczej tutaj jest większa ta pojemność. Hmm. No i muszę stwierdzić, że naprawdę ta bateryjka robi wrażenie, jak i w ogóle cały ten sprzęcik, bo jak już testowałem w pracy stary J V C, mimo że ma głębszy bas, to dając na maksa na pięćdziesiąt, wcale głośniej się od tego nie drze, a już bas trzeszczy. Już te głośniki rzężą trochę, także nie, nie idzie go słuchać na pięćdziesiąt. A tutaj na maksa nic nie rzęzi, nic nie, yy, no nic nie harczy. Nawet z tym boosterem, który podbija nam jakieś sto do stu pięćdziesięciu procent głośności, tu nadal nic nie rzęzi. Te głośniki są zwarte, mocne, nic nie dzwoni, nic nie rzęzi. Mimo że dźwiękowo to też zależy od gustów. On jest niby troszeczkę gorszy, ma tą głębię troszeczkę gorszą od tych starych J V C, czy nawet od Harmana, bo tak, Harman czy starsze J V C mają takie bardziej miękkie te basy, bardziej sprężyste.
Ale hmm, na dłuższą metę taki dźwięk z takim głębszym, bardziej sprężystym basem przy takiej mocy głośników kilkadziesiąt watów, on się daleko nie niesie. A to dzięki takim tym basom uśrednionym i ogólnie większej ilości tych tonów średnich, to naprawdę się bardzo fajnie niesie w dal ten dźwięk. Myślę, że ten sprzęt został stworzony właśnie pod plenery i podejrzewam, że Sharp go raczej nie przebije, bo w Sharpie yy, no nie ma, nie ma jak podłączyć telefonu przez A U X, to jest bez sensu, bo tam A U X jest jakby zepsuty, co już można zobaczyć na wcześniejszych filmach, że w ogóle nie ma praktycznie basu na A U Xie i jedynie przez iPoda to gra. Na iPodzie nie mam takich boosterów jak z telefonu, żeby sobie jeszcze tą głośność dodatkowo podbić nawet do dwustu procent, tak jak tutaj z Bluetouchem z telefonu. Na Sharpie tam już nic nie jestem w stanie zrobić z głośnością póki co, chyba że istnieją jakieś iPhony, na które też takie boostery można sobie ściągnąć i podbić za pomocą iPhone'a w Sharpie ten dźwięk. No ale jak na razie ten rządzi. Stare J V C, mimo że są głębsze, rzężą przy tym nawet już na naturalnej swojej własnej głośności, a co dopiero jakby włączyć boostera z telefonu, to ten nadal wyrabia, nadal brzmi to ładnie, czysto, a J V C już na swojej własnej głośności, bez, y, te stare modele, bez żadnego podbicia już rzężą. Także no coś, co początkowo bardzo byłem do tego nieciekawie nastawiony. Myślałem, że on pójdzie w odstawkę, że go nawet sprzedam. Okazuje się jednak najlepszy i funkcjonalnie, i dźwiękowo może nie, yy, pod względem estetycznym, ale mocy, czystości brzmienia, głośności. On jest zwycięzcą. I co się okazuje, ta oryginalna bateryjka zakupiona do niego też się okazała bardzo fajna. Bardzo długo na tym można słuchać muzyki, bo słucham już na tym całą noc. Jak już mówiłem, jeszcze pół telefonu o sporej pojemności od niego naładowałem i tutaj nadal są dwie kreski. Nie wiem, czy mi się uda wykończyć tą baterię przed, przed snem, bo muszę się położyć, bo na nockę dzisiaj mam do pracy. Także cały czas go dobijam. Dobra, nie przeciągam, no ale naprawdę muszę ten sprzęt pochwalić. Zarówno całego tego boomboxa, czy to boomblastera, jak to się nazywa, i ten akumulatorek do niego firmowy. No i z muzyczką kończę ten filmik. Hejka.